Praca, dom, praca, dom, praca. Pracujesz, żyjesz z dnia na dzień, a o emeryturze czasem myślisz? Bo na przykład 8 na 10 Polaków myśli, że na emeryturze może nie starczyć im od pierwszego do pierwszego, a ponad połowa stara się w ogóle zapomnieć, że czeka ich emerytura. Chyba się jej trochę boją. Lepiej zawczasu pomyśleć, niż ze strachu nie myśleć. Kiedyś jednego emeryta utrzymywały 3 osoby. Teraz na jednego emeryta pracują 2 osoby. A w przyszłości jeden pracujący będzie utrzymywał jednego emeryta. Kiedyś emerytura była państwowa, a teraz? System państwowych emerytur się chwieje. ZUS? Do końca nie wiesz, ile dostaniesz. OFE? Niepewne. A pieniądze z tych dwóch filarów będą niewystarczające. Oba filary być może zapewnią ci na emeryturze 30-40% twoich zarobków. A jeśli masz firmę, to czeka cię minimalna emerytura. Dlatego coraz więcej z nas myśli o prywatnej emeryturze i zastanawia się, jak chce ją spędzić. Można podróżować, bawić wnuki, przeczytać wszystkie zaległe lektury albo nauczyć się tanga. Pomyśl o swojej emeryturze już dziś i weź sprawy w swoje ręce. Zagwarantuj sobie wysokość przyszłej emerytury.
Aegon. Transform tomorrow.